Świta. Kasia Beata. Ostatnio budzę się jeszcze, gdy jest ciemno, ale to jest taka godzina, że już, już, już słoneczko powoli wychodzi za horyzontu. A mogę spać teoretycznie do której chcę. Kwestia przestawienia zegara biologicznego tu w głowie. Nie potrzeba budzika, by budzić się o świcie albo blisko świtu. I o to chodzi. Cudowna aura, wilgotność powietrza taka, a nie inna. I marzy mi się barometr. Bo swego czasu wszędzie gdzieś były barometry. Blisko mnie. A teraz marzy mi się taki barometr, który będzie po prostu mój. No i swój. Pozdrawiam z tego świtania. Z każdym nowym dniem wschodzi słońce. I to jest piękne. I cytując zespół Sumptuastic, czy jakoś tak, bez ciemności nie ma snów. Albo bez nocy nie ma snów, ale chyba tam jednak było w tej piosence bez ciemności nie ma snów. No i świetna płyta, takową też posiadam, a na końcu jest utwór <laughs> dla i o, i dla kibiców um, drużyn piłkarskich, a przede wszystkim dla drużyny narodowej Polska futbol, futbolu, czyli w piłce nożnej. Chyba znów posłucham sobie tej płyty, a mam tylko jedną. Jest to styl muzyczny pop, ale słowa piosenek, jak swego czasu słuchałam again, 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 to ta muza i te słowa były świetne na jesień, na melancholię, na smuteczki i dawały taką optymistyczną energię. W związku z tym być może przypomnę sobie ponownie tą płytę. I może pochwalę się jakimś zdjęciem, że takową płytę C D z naklejeczką, z piosenkami w środku, bo uwielbiam te książeczki. Um, Może się pochwalę następnym razem, być może. Pozdrawiam w ten czwartkowy dzień słuchaczy, a także widzów. A jeśli będziecie oglądać to dużo później, to pozdrawiam Was, jeśli oglądacie i słuchacie. <laughs> Aby przede wszystkim było miło i życzliwie. Pozdrawiam serdecznie. Hej.